Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz? My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto słowo Pańskie. Byłem dzisiaj w Łodzi na mszy i w trakcie niej słowo wygłosił ksiądz Przemek Szewczyk. I jedna myśl szczególnie mi zapadła, od której zaczął, więc pozwolę sobie tak trochę zerżnąć i zacząć od tego, od czego on zaczął. Mianowicie, chrześcijaństwo wielu ludziom kiedyś i wciąż wydaje się być czymś bardzo obłędnym. Bóg stał się człowiekiem. Wszedł w ciało człowieka. No obłęd. Maryja po urodzinach, narodzinach Jezusa była dalej dziewicą. Obłęd. Bóg zostawił się w kawałku chleba. No obłędne. Weź to zrozum. I król, który jest królem wszechświata, skończył jak największy przestępca i zamiast tronu to przyczepiony był do krzyża. No obłęd. Ale tak sobie myślę, że dobrze by było, żeby nam się trochę tego obłędu udzieliło. I chcę w tej homilii po prostu zwrócić twoją uwagę, jak bardzo ważne jest, żeby dać się trochę, w cudzysłowie oczywiście, ale obłąkać. Dać się Bogu obłąkać. Już skończyłem zżynać, już teraz lecę swoje.
W uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, dostajemy słowo, moment, który totalnie się nie kojarzy z byciem królem, a jednak jest to moment, który pokazuje najbardziej, na czym polega Jezusowe królowanie. My tak nie do końca czasem wiemy, na czym by to królowanie Jezusa miało tu polegać i wpadamy czasem na dziwne pomysły. Dla mnie osobiście trochę dziwnym pomysłem jest stawianie wielkich statuł Jezusa tu i ówdzie, latanie z czerwoną pelerynką, żeby Jezus był politycznym królem Polski albo świata. Jak się tak człowiek wpatrzy w to słowo dzisiaj, to widzimy, że Jezusowi kompletnie o to nie chodziło. Jeśli ktoś taki jak Jezus, król wszechświata, pozwolił się przybić do krzyża, to wiele tym mówi, jakim jest królem. I to całe słowo, ta liturgia, ten ostatni tydzień roku liturgicznego w rytmie Kościoła, no jest takim momentem, kiedy wraca jedno pytanie, czy On jest królem mojego życia, ale nie takim królem, takim naiwnym, w sensie, że to nie jest taki mój naiwny wybór, jak to czasem się robi, czy robiło na jakichś oazach, czy rekolekcjach. Sam pamiętam, byłem na jakiejś oazie, znaczy jakiejś kleryckiej i to pamiętam, podpisywaliśmy jakieś kartki, że Jezus jest moim królem, tam podpis, nie? Fajna atmosferka, ale tak potem to za wiele z tego nie było. Tak naprawdę, czy w moim życiu, w mojej codzienności Jezus jest królem, to znaczy, czy ma wpływ na moje życie? I czy ja bym chciał, żeby miał wpływ na moje życie? Ja myślę, że takie pytanie to słowo zadaje po raz kolejny, bo to już nieraz to pytanie słyszałem, słyszałaś, ono wraca jak bumerang co roku, ale może dlatego wraca, no bo gdzieś tam ta decyzja się kruszy, ona się osłabia i dzisiaj warto byłoby ją wzmocnić w swoim sercu. A dlaczego warto to zrobić? I wiecie, ja w tej scenie spod krzyża znajduję taki argument, który mnie dzisiaj rozwala z nóg. Od rana za mną łazi ten człowiek, który był z Jezusem ukrzyżowany. Człowiek, który nie miał żadnego prawa, żeby zostać świętym. Znowu zapomniałem, jak się nazywał. Jak on miał? Dyzma. O. Ja mam taką pamięć. On nie miał żadnego prawa, żeby być świętym. Pod krzyżem Jezusa stoi lud, jak notuje Łukasz, lud stał i patrzył. Widzieli napis zapisany w kilku najbardziej wtedy popularnych językach, więc każdy mógł zobaczyć, to jest król żydowski, co ludzie robią. Niektórzy Jezusa hejtują, wyśmiewają, plują na Niego. Gdyby mogli, to pewnie by go tam jeszcze patykiem po nogach obładowali. Są ci, którzy stoją w milczeniu, są płaczący. No i jest ten Dyzma, który kompletnie Nie miał, tak po ludzku patrząc, żadnego prawa, żeby stać się świętym. Dlaczego to mnie tak zatrzymuje? Bo wiecie, tak się trochę spróbujmy wczuć w jego historię. Trudno jest się wczuć. Nikt z nas jeszcze w życiu nie był ukrzyżowany. Nie polecam. Ja raczej bym nie chciał, no ale kto wie. Ale nikt z nas nigdy na krzyżu jeszcze nie wisiał. Jeśli ten facet wisi na krzyżu, to znaczy, że naprawdę dokonał mnóstwo złych wyborów w życiu. On nie został ukrzyżowany za to, że ukradł czekoladę z żabki. On został ukrzyżowany za to, że zrobił naprawdę coś konkretnego. To najgorsza, najbardziej poniżająca wtedy kara, która miała człowieka odrzeć z godności, z każdej, nawet najmniejszej wartości, jaką mógłby o sobie pomyśleć. On na tym krzyżu wisi, bo, jak sam mówi, słusznie ponoszę tę karę. On wie, co zrobił. Wie, co zrobił. Jest to człowiek, który ma za sobą szereg, tak myślę, szereg różnych złych decyzji. Bardzo złych. No i co? I se wisi na tym krzyżu, umiera i jaką ma perspektywę? No masakra. Nic nie mogę już zrobić. Gdzie ktoś przybija do krzyża, to nie możesz nic zrobić. Tylko zdychasz, za przeproszeniem. Wręcz dosłownie. Człowiek na krzyżu zdychał. Wydawał ostatnie dychnięcia. To była kara, która miała człowieka po prostu zniszczyć jeszcze za życia. I coś się dzieje w jego sercu, że patrzy na tego Jezusa i wyznaje wiarę, że On teraz będzie królem jego serca. Kochani, to jest, tak jak spróbujecie wejść w serce tego człowieka, co tam się musiało dokonać, co tam się musiało połamać w tym sercu, jak bardzo to serce się musiało nagle nawrócić, że w jednym momencie on dochodzi do takiego poziomu świętości, że po prostu można mu pozazdrościć, bo Jezus mówi, dzisiaj będziesz w raju. Żaden tam czyściec, dzisiaj. Słuchaj, za chwilę będziemy tam wiecznie się radować wiecznością, o której nawet nie mamy pojęcia. Dzisiaj ze mną będziesz w raju. Ja myślę, że ten święty Dyzma pokazuje, co robi Jezus z sercem człowieka, które decyduje się na to, żeby to właśnie On był jego królem, ale naprawdę. Nie na papierku, nie przez figurkę, nie przez noszony płaszczyk i wielkie postulaty, tylko naprawdę w sercu, żeby On naprawdę miał wpływ na moje życie, żebym ja się stawał jak On, a tutaj no, ja mam być też taki, który zgadza się czasem, żeby moje rzeczy się w życiu ukrzyżowały, żeby nie wszystko było tak, jak ja sobie życzę. On pokazuje, co się może z sercem stać, jeśli się zgodzę na to, żeby był moim królem.
I być może ktoś dzisiaj szczególnie na tę Eucharystię przychodzi i jest takim Dyzmą. Popatrzysz wstecz, to tyle złych decyzji za tobą, że aż strach patrzeć, nie? Się po prostu nawet by nie chciało tam patrzeć, jakby udać, że tego nie było. I co mówi Jezus w tym słowie? Miśku, jeśli pozwolisz na to, żebym ja naprawdę był w Tobie, był w Twoim sercu, był w Twoich decyzjach, w Twojej codzienności, jeśli zdecydujesz się na to, żebym miał miejsce w Twoim życiu, to nie ma rzeczy niemożliwych. To nie ma rzeczy niemożliwych. Cudne, nie? Naprawdę mnie to tak od rana tak nosi dzisiaj, że jeśli będę tak jak Dyzma oddawał Bogu serce, wszystko jest jeszcze możliwe. Nawet jeśli po ludzku wszystko jest przegrane. Dla Boga nie. I to jest to, co chciałem wam zostawić. Więcej nie będę bajdurzył. Konkret z tego słowa. Decyzja, jak zawsze, należy do ciebie. Ale ta decyzja w sercu, z serca. No i tyle. Amen. Proszę bardzo.